Czy słyszałeś kiedykolwiek takie słowo proaktywność? Na pewno słyszałeś. Książkę Siedem nawyków skutecznego działania znają prawie wszyscy. No może, może nie wszyscy, ale wielu. Steven Covey opisał e, proaktywność jako pierwszy nawyk. Czym jest proaktywność i w jaki sposób można ją wypracować, opowiem Ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie pięć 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 o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć codziennie budzę tysiące ludzi do tego, aby zmieniali swoje nawyki. Po co? No właśnie. Po to, żeby ich życie po prostu stało się lepsze. Dlatego też teraz opowiem Ci może krótko, czym jest proaktywność i od czego możesz w ogóle zacząć. Może zacznijmy od tego. Wyobraź sobie teraz taki oto schemat. Otóż wyobraź sobie, że te, ten wielki, większy okręg to jest Twój świat. Tutaj w tym okręgu znajduje się wszystko, co Cię dotyczy, co Cię obchodzi, co ma na Ciebie jakikolwiek wpływ i na co Ty masz wpływ. Wszystko znajduje się w tym drugim okręgu. Oczywiście wiele rzeczy na tym świecie Cię po prostu nie obchodzi, nie dotyczy, po prostu Cię nie interesuje. Nie obchodzi Cię na przykład los, no może trochę, ale generalnie pojedynczo na świecie jest ponad siedem miliardów ludzi i trudno, żebyś zbierał na ich temat informacje. Dlatego też możemy mówić tutaj, jeżeli to jest twój świat, to jest twój osobisty świat, świat twój, twoje osobiste uniwersum. I ono składa się, to przynajmniej tak określił to Steven Covey, można powiedzieć, że składa się z dwóch części. Ta zewnętrzna część, ten taki pierścień, to jest tak zwana, tak zwana strefa zainteresowania. Strefa zainteresowania. Czyli znajdują się tu wszystkie zjawiska w twoim życiu, które cię wprawdzie interesują. One cię w jakimś stopniu dotyczą, ale nie masz na nie kompletnie wpływu. Natomiast ten wewnętrzny okręg, wewnętrzna figura to są wszystkie zjawiska, wewnątrz tej figury znajdują się wszystkie zjawiska, na które masz wpływ. I nazywamy ten obszar strefą wpływu. I teraz zastanówmy się wspólnie, na czym polega tak naprawdę różnica. No, w sumie jest to proste, ponieważ w strefie zainteresowania, tak jak powiedziałem przed chwilą, znajduje się wszystko, co cię interesuje wprawdzie, ale nie masz na to kompletnie wpływu. Hmm. Całkiem sporo rzeczy tu się znajduje. Przykładem może być pogoda, na którą kompletnie wpływu nie masz, ale ona cię interesuje, bo na przykład chcesz zaplanować, jak się jutro ubierzesz, albo jaka będzie pogoda w danym miejscu na świecie, kiedy, gdzie jedziesz na wakacje, więc zastanawiasz się, jaka ona tam będzie, żeby odpowiednio się do tego przygotować. Czyli można powiedzieć, że pogoda, pogoda znajduje się w strefie naszego zainteresowania. Całkiem sporo jeszcze innych rzeczy tu się znajduje. Na przykład yy, dzieje w gospodarce na świecie, że akurat jest kryzys. Nas to interesuje, ale nie mamy na to wpływu. Jakie będą na przykład wyniki następnych meczów yy, ligi, czy też co się wydarzy w sporcie w ogóle, może cię interesować. I wielu interesuje, natomiast kompletnie nie mamy na to wpływu. Dlatego też e, trzeba zdać sobie sprawę z jednej rzeczy, że właściwie winniśmy poświęcać, przeznaczać naszą energię życiową tylko i wyłącznie na zjawiska, na które mamy wpływ. Czyli jest to racjonalne, ma to sens. Mam nadzieję, że jak do tej pory jest wszystko ok, może zerknijmy jeszcze raz na to zjawisko, czyli należałoby w zasadzie dogadać się co do tego, że nie powinny nas stresować sytuacje z tego pierścienia zewnętrznego. Nawet rozmowa na ten temat, czy też podniecanie się tym w cudzysłowie, że ktoś wygrał albo przegrał, albo co powiedział jakiś polityk, nie ma większego sensu, ponieważ i tak nie mamy na to wpływu. Zwróć uwagę, ile osób jednak na świecie trwoni energię na tego rodzaju zjawiska. I właśnie na tym, właśnie na tym polega proaktywność. Proaktywność polega na tym, że teraz popatrzmy na drugi z kolei już na drugą grafikę. Proaktywność polegać będzie na tym, że będziesz codziennie poddany niezliczonej liczbie różnego rodzaju bodźców zewnętrznych, w wyniku czego podejmiesz różnego rodzaju akcję, czyli przykładowo usłyszysz gdzieś coś w mediach, że coś ma się wydarzyć, czy że jest koronawirus, czy jest kryzys na świecie, czy jakiś polityk coś zdecydował, na co nie masz kompletnie wpływu. Na przykład podniesiono ci podatki. To jest tylko bodziec. Jaką ty podejmiesz decyzję, wszystko to nastąpi tutaj pomiędzy tymi dwoma obszarami. Tutaj nastąpi twoja decyzja odnośnie tego, co z tym zrobisz. No bo teoretycznie, jeżeli nie podoba ci się sposób rządzenia państwem, to jedynym racjonalnym sposobem byłoby w tym momencie założenie partii politycznej, doprowadzenie jej do władzy i zmiany na najwyższym szczeblu, na przykład jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze, polityczne, społeczne i tak dalej. W przeciwnym wypadku nie ma sensu, żebyś się z tego powodu denerwował. Co będzie zatem dzisiaj twoim zadaniem do zrobienia na tej pierwszej lekcji związanej z nawykiem bądź proaktywny?
Otóż chciałbym, abyś, ja wrócę jeszcze przez chwileczkę teraz do poprzedniego, do poprzedniej grafiki, ponieważ to będzie kluczowe zjawisko w tej chwili. O, nie to jeszcze chciałem teraz pokazać. Teraz to, dobra. Chciałbym, abyś wypisał sobie w tej chwili wszystko, co na tym świecie jest poza strefą twojego wpływu, a czemu poświęcasz swoją uwagę, i podjął decyzję. Podjął decyzję, uwaga, znowu wracam do tej grafiki poprzedniej znowu. Podejmij proszę decyzję, że, i robisz to tutaj w środku, w tym miejscu, następuje twoja świadoma decyzja odnośnie tego, że po prostu tymi sprawami się nie przejmujesz, jeżeli nie masz na nie wpływu. To jest twoje zadanie na dzisiaj. Jesteś poddany codziennie niezliczonej liczbie bodźców. Nie masz na nie w większości przypadków wpływu. W związku z czym jedyne, co możesz zrobić, to przyjąć wobec nich określoną postawę. I chciałbym, abyś od dzisiaj wobec rzeczy, na które kompletnie nie masz wpływu, przyjmował postawę przynajmniej obojętną. To znaczy nie reagował na to stresem, zdenerwowaniem, zmartwieniem. Bo po co? Możesz przyjąć postawę. I do tego cię dzisiaj zachęcam. To jest twoje zadanie domowe. Określić rzeczy, które cię irytują, na które nie masz kompletnie wpływu i żeby od dzisiaj przyjąć wobec tych rzeczy, wobec tych bodźców postawę proaktywną. To znaczy, że możesz zdecydować, jaką postawę przyjmujesz. Jak ci się to podobało? Napisz mi proszę komentarz, zrób kciuka, jeżeli ci się to oczywiście podobało. Jeżeli uważasz, że jest to wartościowe. Czy ja uważam, że to jest łatwe? Myślę, że nie. Uważam, że jest to proste. Chociaż wcale nie jest łatwe, bo często przez lata byliśmy nie proaktywni, ale właśnie reaktywni. To znaczy reagowaliśmy przez prawie całe życie być może na zjawiska, na które nie mamy wpływu, stresem, zdenerwowaniem, zmartwieniem, strachem bądź czymkolwiek jeszcze innym. Dziękuję Ci za dzisiaj. Wkrótce będzie kolejny film, a ja już proszę Cię teraz, jeżeli jesteś tutaj być może pierwszy raz, to po prostu zasubskrybuj to lub opowiedz o tym kanale swoim przyjaciołom. Do zobaczenia na kolejnym filmie.